Dobry wieczór, kochani. Zobaczymy. Halina, cii. Przestań. Nie przeszkadzaj mi. Zobaczymy, co będzie naszym głównym tematem przewodnim dzisiejszego czytania. No, zaczepia, co się tutaj... Co chciałaś? Zobaczymy również, dla kogo to będzie, dla jakich znaków zodiaku. Chcesz mi pomóc karty kłaść, co? No ale ty nie dasz rady. No co ty? Usiądź. A więc zaczynamy. Co się pokazuje? Ktoś sobie poszedł, ktoś dostał skrzydeł i odszedł. Ale to nie tak, że ten, ten, ten człowiek czy wy chcieliście odejść sobie tak lekko od razu i tak dalej. To jest takim wielkim ciężarem. Z wielkim ciężarem ktoś zdecydował się zostawić wszystko i odejść. Dalej to się pokazuje. Możecie sobie sytuację wymieniać, tak? Pokazuje się, że tutaj ta osoba was straciła. Eee, straciła was albo za długo coś się działo, albo ktoś za długo czekał. Eee, mogło też być takie wspominanie, wracanie do czegoś, do, do przeszłości, do zdjęć, do też oczekiwanie za kimś, tak? Dość długo. I tutaj ktoś postanawia, że odchodzi. Z ciężkim bólem serca postanawia, że odchodzi, odsuwa się. E, ale mm, to troszeczkę jest takie brutalne, bo e, tak jakbyście nie do końca może życzyły tej osobie, żeby coś tam się stało, ale tak, poczuj się, życzę ci tego, byś poczuł się, czy poczuła się tak samo, jak ja czułem się przez ten okres, tak? Czyli przez ten okres, w którym wy byliście, czyli mogły być te smutki, tęsknoty, ten ból taki wewnętrzny, rozdzierający wasze serca. Więc tu się pokazuje definitywnie, że wy w głębi duszy, albo też mogło tak być, że mogłyście tak powiedzieć, życzę mu, ja odejdę, ja sobie pójdę tam prosto, w przód, ruszam. Ale życzę mu tego, żeby on tak samo się poczuł, jak ja się poczułam. Czy ona, żeby tak się poczuła. Panowie sobie wywracać, tak? Tutaj większość z was wzięła się za siebie, o tak powiem. Oczyszczenie siebie, oczyszczenie swojego umysłu od tych, od tych myśli, od tego, co się działo po prostu. Taki całkowity reset. Co dalej mamy? Wyjście z tych snów, tak? I sytuacja, że zawsze wy czekałyście na niego, czy, czy, czy na nią, tak? Że zawsze wy w tym kierunku podążałyście, wy zawsze coś dawałyście z siebie, czy wy dawaliście z siebie. I tak samo tutaj się pokazuje sytuacja, że Zawsze to wychodziło z waszej strony, tak? Był dłuższy okres samosabotażu. Się pokazuje, że się sabotażowałyście niesamowicie. Tymi myślami, tym wszystkim, tą osobą, jakie ma życie, co się u niego dzieje, czy tam u niej dzieje i tak dalej. I tu też były takie poczucie straty jakieś w was, tak? Wy byście chcieli, żeby ta miłość wróciła. I wy tak czujecie, że coś może wrócić w waszym kierunku, że coś idzie. Ale też wiecie, że gdybyście znowu się połączyli, to że już nie będzie to, to tak samo, jak było przedtem. Czyli wy macie już tą świadomość tego, że coś po prostu jednak odeszło, tak? Yy, ta osoba mogła uciec, odejść, zniknąć wam, ale też mogło być tak, że to wy teraz chcecie odejść. Uciec od tego wszystkiego, żeby mieć po prostu już koniec, dosyć tego, że to się zakończyło w jakikolwiek sposób. Ta gehenna, którą, ten sabotaże, które, które w was były. Tu jesteście wy silni, czy silne, tak? Tu też jest ten okres, że przychodzi czas, że wy to wszystko wykrzyczycie. Wyrzucicie z siebie i ten ból, który był, będzie odchodził, tak? Wy tutaj też nabieracie jakiejś siły. Co mamy dalej? Tu co niektórzy mogli dać czas. Czekajcie. Czas tej osobie do akcji. Czyli daliście jakiś termin. Jeżeli on teraz do tego i tego czasu nie ruszy, czy ona, to ja i nie zrobi żadnego kroku w moim kierunku, więc ja ruszam. I tu jest ta akcja. Ta akcja, którą wy yy, już tak jakbyście się patrzyli na zegarek, yy, czy ten ktoś rzeczywiście coś robić będzie, czy nie. I że tutaj czas tej osoby się kończy. Co mamy dalej? Mhm. Tutaj ktoś przyjdzie do was, bo się pokazuje, że jest taka sytuacja, że ten czas, gdzie będzie dochodził już takiego całkowitego końca waszego tego okresu, który wy wyznaczyłyście, czy wyznaczyliście, e, tu wy zabierzecie te siły i będziecie odchodzić już, ale tutaj się pokazuje ta osoba, która będzie chciała do was przyjść. Przyjść i prosić o jakieś wybaczenie. O jakieś wybaczenie, tak? Tylko że u was będzie się znowu brało i tak budziło w was wewnątrz, czy rzeczywiście on, czy ona nie zrobi tego znowu, ponownie, czy nie zrobi mi tego, nie odwali mi tego numeru, co było, co było przedtem, co był przedtem, czy znowu nie zniknie, czy znowu mnie nie oszuka. I tu też ten ktoś musiał po prostu zrozumieć. Wy też będziecie musieli zrozumieć i do, dostrzec to, co było u tego człowieka przez ten czas, dlaczego on, czy ona znikła, dlaczego oni się nie odzywają, dlaczego oni... Czyli tutaj może być też sytuacja, gdzie ten człowiek przyjdzie prosić i będzie się tłumaczył. Opowie wam możliwe to, co się u niego w życiu, czy u niej w życiu działo, dlaczego to tak po prostu było długo, dlaczego tak to, to wszystko wyglądało, dlaczego nie było tego kontaktu. I tu piszę, Że musicie zrozumieć to, yy, tą całą sytuację i przesłuchać tą historię tej osoby, tak? I zrozumieć przede wszystkim. To się powtórzę znowu. Yy, czemu? Bo ten człowiek będzie przychodził z, z prawdą na ustach. I tu, tu jest karta, która mówi, że chciałbym po prostu powiedzieć ci wszystko, ale całą prawdę, tak? Wszystko na prawdzie, całą prawdę. Czy tak będzie? Yy, wy wysłuchacie jak najbardziej, tak? Tylko wysłuchajcie siebie, nie osób trzecich, nie osób w koło, bo tu mogą być po prostu jakieś głupie podszepty, a po co ty go będziesz brała i tak dalej. I tak, no wiadomo, że niektórzy przyjaciele nie lubią, gdy my jesteśmy szczęśliwi, ale też takie, no różne będą jakieś takie po prostu sugerowane sytuacje i podpowiadania wam, ale tak na waszą niekorzyść. I tu się pokazuje, że jest ten strach w was jak najbardziej. Czy ktoś inny też nie będzie chciał ingerować na przykład w waszą relację, też będzie ten strach, ale też strach odnośnie tego, czy zaufać tej osobie. Co tu się pokazuje nam na końcu? Na końcu pokazuje się karta, która mówi o czymś związanym z waszą rodziną, z wami, czyli świętowanie. Karta mówi świętowanie, powrót kogoś. Da, da, dacie tutaj co niektórzy tą szansę. Jak najbardziej, tylko, yy, tylko mówię, tutaj pokonać twój strach i nie słuchać osób trzecich w koło przede wszystkim. Tu jest między wami wielka chemia, wielka pasja, która nie pozwoli wam odejść. Możecie być różnego koloru skóry, różnej narodowości, możecie być e, różnych religii, bo też tak może być. I tutaj i tak jest to połączenie między wami duże. Czy możecie też wyznawać co innego, tak? Już nie mówię też o religii, może być jeszcze coś innego, co was na przykład rozróżnia, oporóżnia. Ale mówię, tutaj i tak, i tak pokazuje się połączenie wasze, gdzie wy i tak wrócicie do siebie. Tu nie jest ten etap między wami jeszcze co niektórymi zakończony. Zobaczymy, kogo to się tyczyło, dla kogo to było to czytanie, o kogo tu chodziło. Waga, byk, wodnik, strzelec, baran, skorpion i lew. Dla tych znaków zodiaku nie wiem, czy ja sześć wyciągłam, czy nie. Pod spodem mamy jeszcze koziorożca. Jeżeli chcecie, możecie brać, jeżeli mieliście taką sytuację, która się nam przedstawiła po części, bo ta dalsza część to jest już coś, co możliwe przyjdzie do Was. Co się pokazuje, że będzie szło w Waszym kierunku. Także ja Was ściskam, całuję, pozdrawiam serdecznie.